Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Zwycięsko kończycie ten mecz z liderem Świebodzin, no i całkiem nieźle wypadła ta runda.
No bardzo jestem szczęśliwy, bardzo jestem zadowolony. Z dziewczyn jestem bardzo dumny, bo zostawiły kawał zdrowia przez całą rundę, tak. Mają trudne treningi, mają ciężkie treningi, szkoła, trenowanie, szkoła, trenowanie, praktycznie każdy weekend zajęty, wyjazdy, wyjeżdżamy z rana, wracamy w nocy. Chwała dziewczynom za to, bo naprawdę tą rundę zagrały kapitalnie i cieszę się, że już się ta runda skończyła, teraz jest przerwa na święta i będziemy wracać powoli z powrotem.
Ubytki kadrowe, różne roszady w ogóle w kadrze przed sezonem. Nie napawało to optymizmem, aczkolwiek no naprawdę dziewczyny to, co zrobiły postęp, druga pozycja w tabeli, tego ja się nie spodziewałem.
No miło, tak? Sport jest nieprzewidywalny, właśnie to jest to, że sport jest nieprzewidywalny. Ja widziałem po pierwszych dwóch kolejkach, że drzemie w tym zespole mega duży potencjał. I cieszę się bardzo, że naprawdę najmłodsze zawodniczki tego zespołu robią takie kolosalne postępy i zaczynają wchodzić drzwiami do tego zespołu i to jest fajne, tak? W zanadrzu mamy kolejny młody zespół pana, znaczy trenera Maćka, który myślę, że też w przyszłości będą zasilać ten zespół drugoligowy i będą grać.
Dlaczego drugoligowe dwa? Poprzednie sezony pokazały, że drugie miejsca wchodzą do pierwszej ligi, a tutaj na półmetku macie to miejsce, które być może da wam awans do wyższej ligi.
No tak, mamy drugie miejsce gwarantujące start w pierwszej lidze w przyszłym sezonie, ale to jest daleka droga jeszcze, dopiero 11 kolejek, czekają nas ciężkie wyjazdy, ciężko, dużo wyrzeczeń i naprawdę no, jeszcze sporo, sporo gry, sporo się może wydarzyć, ale na tą chwilę cieszmy się tym, że naprawdę ta twierdza w Kępnie jest niezdobyta jeszcze przez nikogo. I no, jesteśmy na drugim miejscu, jesteśmy wiceliderem drugiej ligi, cieszymy się bardzo, dziewczyny są naprawdę zadowolone, a ja przeszczęśliwy.
Sport pozwala marzyć, cieszyć się, jest nieprzewidywalny, no ale dlaczego nie spełnić te marzenia, dlaczego nie awansować do pierwszej ligi? Ja wiem, że to jest kolosalny krok organizacyjno-finansowy, ale może warto gdzieś tam pokusić się o ten sprawdzian lepszej formy w wyższej lidze.
Na początku na spokojnie, jeszcze się sezon nie skończył, to jest półmetek, tak, my gramy swoje, a czas pokaże, zobaczymy. My chcemy wygrywać każdy mecz, tak, już widać, że z każdym możemy powalczyć, nawet z liderem z Kalisza też będziemy chcieli tutaj postawić im trudne warunki, o ile nam zdrowie pozwoli, bo do tej pory mieliśmy z tym problemy i będziemy się bić z każdym o 3 punkty. Ale tak jak mówię, to nie możemy być zbyt pewni siebie, tak, to dyspozycja dnia decyduje o wszystkim, dyspozycja tygodnia przedmeczowego, tak, a długie wyjazdy to naprawdę jest ciężka przeprawa dla każdego zespołu.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.